Prostowanie ramion z liną górnego wyciągu jest jednym z najczęściej wykonywanych ćwiczeń na triceps, jakie możecie zauważyć na siłowniach. Chwytamy linę i ściągamy na dół ramiona. Blokujemy staw barkowy i łokciowy tak, żeby znajdowały się one w jednej linii. Czyli cofnij, Bartek, troszkę ramię. Od tej pozycji wykonujemy pierwsze powtórzenie. Rozciągamy naszą linę na zewnątrz tak, żeby bardzo mocno odczuć przepięcie mięśni tricepsów, ale nie blokujemy stawów łokciowych. Nabieramy powietrza, wydychamy powietrze. Nabieramy powietrza, wydychamy powietrze. Pamiętajcie, żeby cały czas skupić się przede wszystkim na pracy tricepsów, żeby nie szarpać ciężarem i żeby zbyt wysoko nie unosić ramion. Jeszcze dwa powtórzenia z wydechem. I wydech. Bardzo dobrze. Staw barkowy zblokowany. Odbywa się praca tylko w stawie łokciowym. Tak wygląda prawidłowa technika wykonania tego ćwiczenia.